Magazyn, hala produkcyjna, sklep. Wszędzie tam można spotkać ręczne wózki paletowe. Transportują palety z ładunkami na krótkich dystansach, a napędzane są siłą rąk. Alternatywą do tych urządzeń są akumulatorowe wózki unoszące Ameise z technologią litowo-jonową. Chcąc przetransportować paletę z ładunkiem, operator ręcznego wózka paletowego musi wykonać co najmniej kilkanaście ruchów dyszlem. Jest to czasochłonne i wymaga użycia siły. W efekcie pracownik jest zmęczony i pracuje mało efektywnie. Dodatkowo taka praca obciąża kręgosłup. W akumulatorowym unoszącym wózku widłowym Ameise funkcje unoszenia i opuszczania wideł oraz jazda aktywowane są za pomocą ergonomicznie usytuowanych przycisków na głowicy dyszla. Obsługa jest prosta, a operator nie męczy się. Pracuje efektywnie, jego kręgosłup nie jest obciążony, wzrasta wydajność pracy. Przepisy dotyczące BHP określają maksymalny ciężar ładunków, jaki może być transportowany przy pomocy ręcznych wózków paletowych. Ograniczenia są większe, gdy operatorem wózka jest kobieta. Przepisy te nie dotyczą elektrycznych wózków widłowych. Akumulatorowe wózki Ameise mogą transportować ładunki o masie do 1200 kg. Dzięki temu przedsiębiorca zyskuje większą elastyczność pracy i wyższą zdolność przeładunkową. Istotnym aspektem dla działalności każdego przedsiębiorstwa jest wydajność pracy. Uniesienie przykładowego ładunku na maksymalną wysokość i opuszczenie go przy pomocy ręcznego wózka paletowego zajmuje naszemu operatorowi 28 sekund. Transport na bardzo krótkim dystansie 19 sekund. Na uniesienie tego samego ładunku na maksymalną wysokość i opuszczenie go akumulatorowym wózkiem Ameise operator potrzebuje 8 sekund. Tyle samo trwa transport ładunku na testowym odcinku. Pracując elektrycznym wózkiem skracamy więc czas wykonywania operacji magazynowych. Podczas pracy ręcznym wózkiem paletowym istnieje ryzyko, że urządzenie najedzie na stopę operatora, gdy ta znajdzie się zbyt blisko kół. Ochrona stóp operatora w wózku Ameise zabezpiecza go przed urazami. Dodatkową ochronę zapewnia przycisk bezpieczeństwa, który zapobiega przygnieceniu pracownika, gdy ten znajdzie się niespodziewanie między wózkiem a przeszkodą. Takie rozwiązania minimalizują ryzyko wystąpienia urazów personelu i dodatkowych kosztów dla firmy. Ręczny wózek paletowy nie posiada hamulca. Operator może łatwo uderzyć widłami w paletę lub inny element znajdujący się w pomieszczeniu. Hamulec w wózku Ameise ułatwia pracę na rampie, a także wykonywanie operacji magazynowych na płaskich powierzchniach. Pracownik łatwo zatrzyma urządzenie, unikając kolizji wózka np. z paletą.
Elektryczny wózek Ameise zasilany jest bezobsługowym akumulatorem w technologii litowo-jonowej. Poręczny uchwyt pozwala wygodnie chwycić i wyjąć lekki akumulator, który następnie operator podłącza do zewnętrznego prostownika. Łatwe podłączenie akumulatora do ładowania oszczędza czas i sprawia, że nawet krótką przerwę w pracy można wykorzystać na jego doładowanie. Zapewnia to praktycznie stałą dostępność wózka i większą produktywność. Dodatkowo wózek Ameise posiada wskaźnik naładowania akumulatora, który ułatwia kontrolę pracy urządzenia. Pomaga operatorowi zapobiec sytuacji, gdy z powodu całkowitego rozładowania urządzenie nagle przestanie pracować. Przedsiębiorca oszczędza koszty, unikając przestojów w pracy.